26 września 2025. Jestem przy pomniku tym, którzy nie powrócili z morza. Telewizja Polsat poprosiła mnie, żebym powiedział parę słów o pomniku. Dlatego jestem. No i cóż to? Widzimy pomnik odnowiony. Odnowiony. Pięknie odnowiony. Kolor granatowy, bo chcieliśmy wrócić kolorem do założeń artystycznych tych, którzy państwa plastyków radeckich, którzy właściwie zaprojektowali ten pomnik w 1989 roku, a ja miałem przyjemność być przy tym odsłonięciu, montować tutaj razem z kapitanem Huzą. Woziliśmy wtedy kapitanowie wodę z mórz i oceanów. Miałem przyjemność tu z kapitanem Huzą tutaj tą wodę zlaną z morz i oceanów zbierano w miejscach tragedii. Zapisywano w dzienniku. Ja wtedy byłem na powstańcu listopadowym. Razem potem z Elżbietą Marszałek zlaliśmy tą wodę do jednego puchara. I tu, i tu ta woda jest jako symboliczne prochy tych, którzy nie powrócili z morza. Pomnik, jak widać, symbolizuje falę. Falę, falę, na której maszt. Króluje maszt w kształcie krzyża. A poler to te nabrzeże, nabrzeże, które symbolizuje powrót do spokojnej przystani, do portu macierzystego. Tak tu wygląda nasz pomnik tym, którzy nie powrócili z morza. Ten pomnik został odnowiony i wszystkie płyty piaskowe, które się rozlatywały po 32 latach, zostały wymienione na granitowe.
Odnowiony został całkowicie ogród. Ogród tak zrobiony, że na zawsze będzie już podlewany automatycznie i chroniony przed kretami i innymi zwierzętami. Odnowione zostały 261 tabliczek, całkowicie odnowione. Odnowione tak, że już będą na wiele, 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 powiedzmy, lat zakonserwowane. Wymieniony został murek i z jednej, i z drugiej strony. Cały murek na granitowy, bo przecież piaskowy rozleciał się całkowicie. Jak widać, wiele, wiele pracy włożył komitet opieki nad pomnikiem. I wszyscy panowie kapitanowie i wszyscy, którzy tu pracowali społecznie. Wszyscy pracowali społecznie. Tak to wygląda. A kolor? Kolor możemy zmienić w każdej chwili, ale przecież kolor symbolizuje nie tylko morze, oceany, ale i niebo. I niebo, do którego na pewno trafili ci, którzy nie powrócili z morza. I cześć ich pamięci. I cześć ich pamięci.